Siemanko ludziska, z tej strony PLRayman, a to jest Cry of Fear. Mm, zdecydowałem się wczytać poprzedni zapis, bo wiem już, że źle poszedłem. W sumie nie pierwszy raz, um, ale tutaj jest chyba jeszcze um, zbyt wcześnie, żebyśmy poszli. Mm, słuchawki mam trochę za głośno. No jest okej. Okay. Wrócimy się jeszcze raz. Otóż o co chodzi? Chodzi o to, że w tym autobusie była pewna rampa, przez którą musimy wyskoczyć i tam mamy miejsce, żeby użyć tego klucza. Ehm, tak, o to głównie się rozchodzi. Mm. Ale całe szczęście zdążyłem zgarnąć shotguna, więc myślę, że dam sobie radę bez problemu. Ehm, tutaj był save, tutaj był save. Save'ujmy na trzecim. Teraz będę jednak nie będę... Teraz będę save'ował w nieco inny sposób i nie będę nawalał wszystkiego w jedno. Dobra, więc teraz musimy iść tam z powrotem i przez te drzwi do tamtego parku, żeby dopiero tam się cofnąć. Teraz tutaj i... Czy na pewno teraz dobrze? Tak, dobrze teraz poszedłem. Wow. No, to jest znak, że dobrze poszliśmy. Dobra, przeładujmy to. Sprawdźmy tutaj. Mamy trochę amunicji. No tak, trochę amunicji do wszystkiego. Te drzwi są zamknięte. Dobra. I co tutaj mamy? Tutaj na pewno też już coś wyskoczy. Dobra, ale my idziemy w tym kierunku. Boże. Dobra, o, jest. I tadam, tu jest taka rampa. I tutaj jednak jest otwarte. I ten typek nie jest stamtąd. Ten typek jest w ogóle skądś inąd. Mm, tak samo jak ten typek. Zasejwujemy na czwórce. Eee, dobra. Czy ściągać cię z shotguna? Nie. Dobra. Raz. Oj, tutaj chyba w ogóle nie dostał. Dobra. Jedno przeładowanie. I... Co jest? Czemu nie dostajesz? O, pff, super. Mm.
Dobra, złożył się. Teraz... No, udało się. Dobra, udało się w miarę szybko to zrobić. Ten typek leży. Jednak się myliłem. Ten, zmyliłem po prostu ten typek duży. I ten autobus nie wychodził jednak tam, tylko wychodził w ogóle w inną stronę. Czyli w miarę dobrze, że zauważyłem w miarę szybko to wszystko. Mm. Czyli dobra. Tutaj mamy drzwi. Tutaj mamy ciemny korytarz, sam telefon. Włóżmy tą baterię. Na dwójce mamy zwykły pistolet, więc weźmy go póki co. Dobra. Tutaj też też będą zamknięte? Tak, też będą zamknięte. Do góry czy na dół? Pójdźmy najpierw do góry. No, pistolet. Właściwie amunicja do pistoletu. Tutaj coś mamy. O, mamy morfinę. Kurde, nie możemy jej wziąć. Pytanie, co by wyrzucić. Okej, fajnie, światło mi się zbugowało. No nie, światło po prostu tak daje. Dobra. Ciebie czy ciebie? Mm, shotguna wyrzucę chyba. Dobra. Wszystko pozamykane. Nie, fajnie. Dobra. Czyli teraz idziemy w dół. Niekoniecznie fajnie już. Dobra, schemat pomieszczenia się powtarza. Mm. Tylko że tutaj nie ma żadnych znajdziek. Coraz bardziej pewnie idę w te pomieszczenia. Okej. Giń. Fuck. Boże. Udało się. Tak zwany panic shot. No ale... Co tam? Um, dobra, użyjmy może morfiny. Sobie mogę tam od razu użyć. O, od razu lepiej. Na końcu korytarza coś jest? Nie ma. Tutaj musimy iść pewno. Dlatego my udamy się najpierw tutaj.
Dobra, ty w miarę szybko padasz, całe szczęście. Kolejny magazynek. Jak już wspominałem, niedobrze jest, kiedy gra nam za dużo daje. Bo to może oznaczać tylko jedno. Czy tutaj byłem? Tak, tutaj byłem, ale całkiem na dół nie zszedłem, więc najpierw tutaj się udam. No, jest coś. Co wrzucimy? Dobra, wrzućmy na chwilę klucz. Podnieśmy to. I dobra, to jest latarka do tego. Tak, to jest latarka do tego. O, jest, super. Nie musimy chodzić z telefonem w, w ręku. Czyli to potrzebuje baterii, czy nie potrzebuje właśnie? Dobra, nie wiem. Póki co będę miał włączony. Hmm, teraz gdzie się wchodziło? Bo musieliśmy wejść z drugiej strony. Te drzwi. Dobra. I idziemy... Idziemy tutaj. No tak, tutaj musimy iść nawet. Dobra, jest. Ech, co nas tutaj czeka? Co się z wami dzieje, ludzie? Właściwie nie ludzie. Dobra. Ehm, którędy? Pójdźmy najpierw na ulicę może. Czekajcie, oni stamtąd biegną. Ehm, przeładujmy. Dobra, tutaj się ciemno robi już. Na lewo nic nie ma. Chociaż lepiej sprawdzić dokładnie. Czyli idziemy w prawo. A na prawo... Nie, na prawo się nie dostanę niestety. Dobra, to mamy save'a, więc mm, skorzystajmy z tego. Ale pójdźmy jeszcze tam na ulicę. Jeżeli stracę dużo zdrowia, po prostu wczytam save'a numer pięć. Mm, I tak chyba będzie najlepiej. To będzie najlepsze rozwiązanie ze wszystkich. Mm, dobra, tutaj. Dobra, te drzwi są zamknięte. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj. Jeszcze tutaj nie byliśmy.
Mm. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To jest straszne drzewko. Czyli nie tutaj. O, ale tutaj coś jest, żeby go ominąć. Um, cholera, nie wiem, czy mam teraz iść tutaj, czy mam iść tam, gdzie zapisałem grę. No ale dobra, pójdźmy najpierw tutaj wtedy. Okej. Czyli tutaj w prawo. Tutaj coś mamy? Coś mamy. Ale nie wiem co. No tutaj mamy kolejnego save'a. Że tutaj zasejwujemy dwójkę. No cóż. Czyli najpierw pójdźmy tutaj zobaczyć. Bo jakie są nasze cele? To są nasze cele. Mm. Zamknięte. Tutaj nic nie ma. To jest to drzewko, które lepiej ominąć. No i pójdźmy tutaj. A co tutaj? Nic. Jakieś zejście. Dobra, czyli nic nie ma. Dobra. Jakieś drzwi. Sprawdźmy je. Okej. Mroczny korytarz. Wow, myślałem, że już coś tam widzę. Przy szybkim przewijaniu, no ale dobra. Idziemy dalej. Save. Dajmy na jedynkę. Czy ja się gdzieś cofam teraz? O, mamy... Dobra, mamy magazynek. Yy, dobra, idźmy dalej. Myślę chyba, że możemy to już wyłączyć. No chociaż nie wiem. Coś dziwnie, nikt na nas nie wyskakuje. To też jest zły znak. Dobra. Ej. You are here. What the... No dobra. Czyli musimy się cofnąć. Po prostu.
Wyłączmy to może. Bo jeżeli to jest na baterię, to lepiej, żebym nie zużywał jej na samym początku gry. Już tutaj zostanie tylko telefon. No, a po telefonie zostaną tylko flary. Te nieznośne flary. E, dobra. Jeszcze raz na jedynce. Ja znowu wszystko zawalam na jedynkę. No ale dobra, czy tutaj coś na nas wyskoczy teraz? Nie. Nic nie wyskoczy, dobra. Eee, <laughs> Czyli trzeba było w sumie od razu tam iść. No ale dobra, lepiej się upewnić. Tymczasem wyłączmy tutaj latarkę. I po raz kolejny schodzimy tutaj. To było tutaj? Tak, to było tutaj. Wyłączmy może. No co jest? Wchodź tutaj. Jak to nie możesz? Jak to nie możesz? Koleś, weź mnie nie denerwuj. Właź tu. No, Simon! No co jest? No ej, nie, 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 nie wkurzaj mnie, gro. Gro, weź mnie nie wkurzaj, ja chcę tam przejść. Dobra. Można, można. Dobra, save na jedynkę teraz. Póki co, jak dobrze idzie, to lepiej save'ować na tej jedynce. Mm, teraz do góry. Ok. I wychodzimy z powrotem na ulicę. Kurwa, cofnąłem się. No, mm, znowu nie chcę wejść. A, dobra, czyli muszę tutaj po prostu. To w innym miejscu będzie trzeba wskoczyć. No tak. Dalej nie rozumiem, co to jest, ale jest straszne. Lewo. Tak, lewo. Tutaj w... Nie, tutaj prosto. Właśnie. I się po prostu wydawało, że tam nic nie ma już. No i okej, tu jest to miejsce, w którym trzeba wskoczyć. No. Tu jest drzewko. Mm. A my, a my co? A my idziemy tutaj. No tak, czekajcie, tutaj nie było save'a. Przypadkiem nie, tutaj nie było save'a. Dobra, krwawe ślady stóp prowadzą w tamte miejsce. Eee, w prawo, tak, w prawo.
No i dobra, schodzimy jeszcze raz po tych schodach. I robimy save'a na jedynce. No i wchodzimy tutaj. Okej. Dziwny korytarz. No nie, prowadzą nas na dół. Jeszcze tak, tutaj nic nie ma, nie ma. Czyli schodzimy. I na dole co nas czeka? No schodź szybciej, schodź. Okej, na dole nas czekają drzwi. I don't need to go back. No co jest? Mm, otwierać. Policja, mamy nakaz. Mamy nakaz, żeby porozmawiać z panem o Bogu, niech pan się nie chowa. Dobra, wracamy. To gdzie ja mam iść? Skoro byłem tam, tam nic nie było. Skoro jestem tutaj, tutaj też nic nie ma. Czyli dobra. Nie mam jakiegoś pomysłu. Najwidoczniej musimy iść teraz tam, gdzie byli tamci faceci. Yy, no niestety. Znaczy tak mi się wydaje w tym momencie. Może to jest jedyne rozwiązanie. Ale tutaj musimy się dostać. Ślady prowadzą o stąd. No nie wiem, mogę jeszcze raz... Nie, tam nie, nie chce mi się iść jeszcze raz. Tam nic nie było. Tego drzewka niestety nie jestem w stanie zniszczyć. No nie, go nie jestem w stanie zniszczyć. Czyli cóż. Sprawdziliśmy obydwie opcje, jakie były nam dostępne, czyli lewo i prawo. Czyli co, musimy wracać w tamto miejsce, z którego nas przywiało. Chyba że tutaj pójdziemy, bo czekajcie, to jest wyjście ewakuacyjne. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj też nic, nic, no i też nic. Czyli dobra, wracamy tymi drzwiami. Dobrze mówię, dobrze mówię. A te po drugiej stronie? Nie, nie działają, dobra. Hmm, byliśmy już... Czy musimy iść tu?
A wyjście mamy w tą stronę. To już nie ma ja żadnych tabliczek. Nie ma żadnych tabliczek. To tutaj... A nie, dobra, to jest moja strzelba. Słuchajcie, właśnie nie mam jeszcze trochę. Yy, trochę morfiny jeszcze mam. Czyli tutaj i w lewo, dobra. Może tędy? Nie, czekajcie, tutaj wchodziłem. Czyli cóż. Tu w lewo nic nie było, niestety. Nie, tutaj nic nie ma. To jedyna opcja, która nam zostaje, to wrócić się. Albo... Nie, tutaj też jest zamknięte. Tak, czyli musimy się wrócić. Tędy. I zróbmy save'a na jedynce. No a więc cóż, chyba to będzie tyle. Więc dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Na razie. Cześć!